Drugi etap medytacji dynamicznej Osho to zwany jest czasami katarzis albo wyładowaniem emocjonalnym. Bardzo ważna rzecz w naszym życiu, żeby pozwolić sobie na wyładowanie energii w postaci emocji. Emocje to też jest energia. I przede wszystkim co robimy podczas tej fazy, to znowu oddychamy, ruszamy się i teraz jeszcze używamy dźwięku. Używamy takiego dźwięku głębokiego z brzucha, pozwalając sobie na totalne szaleństwo. Szaleństwo troszeczkę kontrolowane, ponieważ nie robimy sobie krzywdy. Zawsze uważamy na to, żeby nie uderzyć się o coś. W związku z czym ja tutaj przygotowałam sobie, jak widzicie, e, matę, poduszkę oraz taką grubszy, grubszy wałek do jogi, w którego będę, mm, którego będę używała za chwilę do pokazu pięciu narzędzi uwolnienia emocjonalnego. Przede wszystkim, co robimy w trakcie tej medytacji? Ruszamy się, tak jak było wcześniej, oddychamy i dźwięk, tak? Może to być coś takiego. Każdy ten dźwięk ma inny. Ważne, żeby ko- korzystać z dźwięku, który mamy w naszej harze, czyli w dole naszego brzucha. I jeżeli tylko to będziemy robić, to już wystarczy, bo możemy nie mieć pod ręką poduszek, możemy nie mieć e, możliwości e, robienia tych rzeczy, które Wam za chwilę pokażę. E, możemy też nie mieć możliwości używania dźwięku, bo na przykład robimy to w domu. Co wtedy robimy? Dokładnie to samo, tylko na przykład przykładamy sobie dłonie do rąk i robimy tak. Czyli ruszamy całym swoim ciałem i równocześnie używamy dźwięku. Ja często używam do tego też poduszki i krzyczę do poduszki w ten sposób. I też jest ten efekt, o który nam chodzi. Oprócz tego możemy też używać innych narzędzi, jak na przykład walenie w poduszkę. I teraz pokazuję Wam, jak walimy w poduszkę. Warto sobie klęknąć, dobrze mieć coś miękkiego pod kolanami. Mamy tutaj poduchę i teraz tak, robimy zamach, duży zamach i z całej siły z dźwiękiem walimy w poduszkę.
Ważne jest, żeby ten zamach szedł znowu stąd, z naszej hary, z naszej miednicy, a nie, żeby to nie wyglądało o, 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 o. Nie, kompletnie nie o to nam chodzi. Chodzi nam o to, żeby to była moc, żebyśmy dosięgnęli do swojej naprawdę siły, która często tkwi we wściekłości, w złości. Czasami wydaje nam się, że nie mamy w sobie złości, bo już przecież jesteśmy tacy oświeceni, tacy dobrzy, tylko inni nam coś robią złego. Szczególnie jeżeli tak myślisz, na pewno masz w sobie dużo złości. Każdy w sobie ma. Jeżeli jest w tobie dużo dobrego, jest też w tobie dużo, e, dużo dobroci, to jest też w tobie też dużo złości. A w złości nie ma nic złego, bo złość to jest po prostu potężna energia. Możesz sobie pomyśleć, że jest to energia pasji. Jeżeli pozwolisz sobie na to, żeby energię złości wyładować w pełni, zobaczysz, ile ci jej zostanie na pasję, na dzikość, na seksualność. W związku z czym szukamy tutaj złości i w tym momencie mogą się pojawić też jakieś osoby, które nam coś zrobiły w życiu. Czy to był jakiś szef, czy rodzice, czy były kochanek, mąż, żona, ktokolwiek to był, który, kto wyrządził ci według ciebie krzywdę, możesz dzisiaj w totalnie bezpieczny sposób tą złość na tą osobę wyładować. Ten biedny wałek, mam nadzieję, to wytrzyma. Więc e, wyładowujemy i robimy to długo, tak długo, aż jak mi się wydaje, że nic nie czujesz, aż w końcu coś poczujesz. Zaprezentuję jeszcze raz. Z całej siły. Okay? To jest kolejne, drugie narzędzie uwolnienia emocjonalnego. Jeżeli nie mamy takiej poduszki, w którą możemy walić, możemy użyć poduszki, którą możemy walić o podłoże. Coś w tym stylu. Kolejne e, narzędzie to jest na przykład, kiedy ogarnia nas, nas strach. E, strach to jest takie uczucie bardzo nieprzyjemne. Nie wiemy do końca, co to jest, ale chcielibyśmy to z siebie zrzucić, żeby już nas nie dotykało. W związku z czym robimy coś takiego z dźwiękiem cały czas. Aż poczujemy może jakąś, jakąś ulgę. Kolejne e, narzędzie uwolnienia emocjonalnego to jest narzędzie, które pomaga nam uwolnić napięcia i frustracje seksualne związane z naszą miednicą, z naszą seksualnością. I wtedy dobrze jest również użyć maty albo materaca, poduchy.
Może tak, tak mi będzie wygodniej. I teraz kładę się i tak jakbym pieprzyła poduszkę. Z całej siły wywalamy energię na tej biednej poduszce. E, tym sposobem to wszystko, co tutaj nam się nagromadziło w miednicy, możemy e, uwolnić i być wolnym. Możemy to robić również na stojąco. Bierzemy poduszkę i tu właśnie uderzamy siebie, bardziej bym powiedziała biodrami. Mężczyźni szczególnie muszą uważać, żeby się tutaj nie uszkodzić. I z całej siły wywalamy tą takim pchającym ruchem, jak gdybyśmy kogoś naprawdę pieprzyli. E, może się jeszcze pojawić taka sytuacja, że nie wiemy, jest jakaś frustracja i nie wiemy w ogóle, o co chodzi. I chcielibyśmy się tego pozbyć w taki sposób jak małe dziecko. Jak małe dziecko, które czegoś chce, ale nie potrafi tego dostać. Co robi? Nazywamy to tantrum. Tak jak w sklepie może widzieliście małe dzieci, które kładą się i zaczynają a krzyczeć, chcę tą zabawkę, <laughs> chcę tą zabawkę. I wtedy może się okazać, że tak jak teraz tu miałam taki moment, że wydawało mi się, że tą zabawkę właśnie dostałam. Kolejnym bardzo ważnym narzędziem jest to, że gdy tyle z siebie różnych rzeczy zaczniemy uwalniać, bardzo często pod złością, frustracją, lękiem, mamy smutek, mamy rozpacz. I co zwykle robimy w naszej kulturze, kiedy jest nam smutno? Płaczemy. To robimy, tak? Kurczymy się. O, o ja biedna, o ja biedna, czemu mi się to wydarzyło, tak? A tu, moi drodzy, chodzi o to, żeby się otworzyć, żeby otworzyć klatkę piersiową do wszechświata, do Boga, do kogokolwiek ten, ta twoja rozpacz jest skierowana i <laughs> pozwolić sobie płakać. <laughs> O czemu, czemu to ja? Dlaczego mi się to wydarzyło? <laughs> Ja teraz oczywiście robię demo. Nie jestem w tych emocjach, ale zobaczysz, kiedy zaczniesz używać tych narzędzi, te emocje do Ciebie przyjdą i spowodują bardzo duże uwolnienie. Możesz się skontaktować z jakąś straszną, strasznie starą sprawą, zapomnianą. Może to być złość, frustracja, smutek związany z Twoim dzieciństwem, z rodzicami, może bardzo niedawny, z sytuacją w pracy, sytuacją z partnerem czy partnerką. To są super narzędzia, które możesz wykorzystywać zawsze i wszędzie. Od dzisiaj już jest nasz i są Twoje. Więc w tej drugiej fazie medytacji dynamicznej właśnie robimy to. Używamy tych narzędzi nie w takiej kolejności, jak ja Wam pokazałam, tylko pokazałam je Wam po to, żebyście wiedzieli, co jest do wyboru. Możesz sobie wymyśleć inne. Ważne jest tylko, żebyś e, był czy była świadoma, tak? Świadomość, czyli nie robimy sobie krzywdy i nie robimy innym krzywdy. Czyli